Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Spider. Wyszedł dzisiaj Lucky Spin. W nim dosłownie jest najgorszy skin ever. Zobaczcie na ten. On jakby jest zrobiony po, że jakby jest 0 stopni, jest na nim lód, a on wygląda z daleka tak samo jak normalny Deagle. Najlepszym skinem, przynajmniej moim zdaniem, jest granat. I to wszystko. Fajny jest też ten karambit, a tak to średnio. Dzisiaj ogólnie mówię, że ja nie jestem jakimś specjalistą, ale zbierałem informacje od osobami z rang wyższych i zapraszam Was do oglądania. Właśnie w tej chwili mogę mówić, że jak sobie zejdziecie do opisu, klikniecie w linka i na stronie key-drop w tabelce z napisem promocja, przepraszam, tylko kod i właśnie w nim będzie dobrze, jeśli będzie Spider 1234 bez spacji, wszystko będzie w opisie. I zachęcam Was, no bo może będą jakieś fajne odcinki z Keydropa. A już zaraz zapraszam Was do oglądania. No i zapraszam Was do oglądania, no. No to tak, jeśli chodzi o snajperkę. Żeby strzelać, no to movement. I od razu mówię, że mi się wydawało to trudniejsze, a jest łatwiejsze. I tak, najpierw nauczcie się w ogóle, stańcie sobie na boty łatwe. Oczywiście mecz, wszystko jest meczem treningowym. I sobie próbujcie strzelać, no. Ja tak się uczyłem. No, w sensie chodzi o to, żebyście się zachowań. Tak samo jest na przykład jak sobie gracie z broni AK. No to to wszystko można sobie ładnie wyćwiczyć. No i no scope. No scope'y się przydają na dystans mały bądź średni, a quick scope'y na średni, daleki albo bliski też. Quick scope robicie w ten sposób, że przybliżacie i strzelacie.
I dalej jest to jump boosted quick scope albo jump boosted no scope. Są to dwa fajne triki, które wyglądają w ten sposób, że skaczecie i ze skoku trafiacie. Nawet tak będzie łatwiej jakiegoś headshota na przykład. No i go się robi w ten sposób, że wy na przykład sobie skoczycie i strzelicie. I to jak wam się nie uda, no to trudno. Jakbyście mocno chcieli, no to wam się uda, a quickscope wygląda w ten sposób. Tylko że mi nie wyszedł, jeszcze raz. Oj, no to może nie na tym bocie. W takich miejscach nie warto stosować quickscope'ów. I no zobaczcie, ciach i gotowe. I to jest sposób już taki, jak chcecie mieć pewność, żeby zabić przeciwnika. I jeszcze taką wskazówką jest to, że macie nóż, który może poprawić wasz movement. Używajcie noża co strzał. Z nożem, dobra, inaczej. Tak wygląda z samą AWP-ą. Nie macie jak uniknąć strzału, a to są jednak boty, więc one się w ogóle prawie nie ruszają, więc AWP to by wyglądało tak. No wolna gra, jakbyście załóżmy grali z kimś, z prawdziwym przeciwnikiem byście nie mieli szans. I dlatego warto używać kosy, a dla tych, którzy nie chcą, no to będą oczywiście gorzej grali. Ja oczywiście żadnym mistrzem nie jestem, ale zobaczcie, nie macie nawet jak... Oj, przepraszam, użyłem tutaj przyzwyczajenia. Oj, znowu użyłem. I tak, musicie na ten strzał, a tak to... I w ten sposób wygląda z kosą. Ciach bierzecie, ciach. Unik. Oj, tutaj mi nie wyszło. Oj, już jakiś bocik mi zabrał. FPS-y są słabe, więc W ten sposób wygląda gra z nożem. Movement jest większy. Oj, jak mogę nie trafić tego? Zawsze macie tą szansę, żeby... Oj. Dwa ammo, no to na dwóch. Ja od razu mówię, że jakoś super rozgrzany na razie nie jestem. Jest to moja gra numer 1 dzisiaj. Jest godzina nawet wczesna dosyć. Jeszcze jestem przed lekcjami, a wrzucę do Was, nie wiem, jakaś 17, 18. Jeśli chodzi, jak macie przeciwnika na daleko, weźcie sobie kucnijcie, na spokojnie wycelujcie. Lepiej zdobyć jednego fraga niż starać się, ale nie zrobić żadnego. Jeśli chodzi o te mecze jakby drużynowe. I tak, ważne jest to, że jak strzelacie, przemieniacie, no bo tak to ta animacja trwa raz, dwa, 2 sekundy, a ta zobaczcie, ile trwa. To są oczywiście jakieś małe sekundki, ale ta animacja z szybkiej przemiany noża na AWP, no to trwa o wiele mniej. Już jesteście gotowi w niecałe, myślę, że jakieś 1,5 sekundy. I to będą prawie wszystkie sposoby. I no-scope'y są też ważne, no bo to jednak jest komfort. Quick scope'y też jest oj. Dobra. I przypominam, że AWP można robić double fragi, więc nie warto się stresować. No i jak będziecie się stosować do tych wszystkich, no to mogę się założyć, że jakoś fragować będziecie. Jakbym był rozgrzany, bym wam może więcej skilla pokazał. No zobaczcie, to trwa dłużej, a na przykład jak sobie ciach, to mam zawsze szansę, jak wezmę tą kosę. No bo jak chcecie sobie grać na USP, róbcie jak chcecie. Kosa jest szybsza. Zobaczcie sobie nawet filmy lepszych youtuberów, jak grają sobie z jakiś uratio czy coś. No i zawsze macie tą szansę ucieczki, żeby nawrócić na przykład. Macie ciach.
O. O. I double frag. Niestety staram się filmów nie robić bez cięć, ani bez wycinania scen, żeby to nie było sztuczne, żeby film był przede wszystkim prawdziwy. No i się udało. O. No i sobie na przykład schodzicie, o, i macie chłopa. To nie wiem, co ten bot robi. O. Jak wam nie wyjdzie, no to patrzcie, macie zawsze tą szansę ucieczki, boty wjeżdżają, a ja odbijam sobie. O, nie wiedziałem, że się da w ogóle skanować przez to, ale okej. No i jak gracie z wszystkimi tymi. Oj, tu no to mi zeszedł aim przypadkowo. Dobra, no to załóżmy, że ostatnie muszę zrobić scope'a, no scope'a i quick scope'a i film się zakończy. Taka magicznie, o. Dobra, quick scope ostatni został i skończymy film. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, no bo się staram. O, no i się udał. No i siemanko i widzimy się w następnych filmach. No i w tym miejscu wystarczy wpisać kod SPIDER 1234 i odbieracie darmowe 2 zł i 20 groszy. I w ten sposób mogę skończyć ten film. Siemanko, widzimy się w następnych filmach. Do zobaczenia.